Cześć wszystkim, z tej strony Wiktoria, witam Was po raz kolejny na moim kanale. No i jak widzicie, dzisiaj mamy piątek, a co wiąże się z piątkiem? Seria z przeprowadzki. Słuchajcie, jestem w domu. Troszeczkę jestem tutaj z przyszłości, dlatego że nagrywam ten wstęp dzień później, więc zobaczycie mnie w tym samym outficie później, ale po prostu zapomniałam nagrać początek, więc witam się z Wami z przyszłości. Po prostu nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka. Słuchajcie, tutaj remont w garażu trwa. Są, jak widzicie, położone płytki, jest pomalowane, także update taki, że remont się zaczął i w zasadzie już się kończy. Jestem w salonie i jak widzicie przyszła, może nie widzicie, bo w sumie nie widać, ale jest to sofa, sofa do e, pokoju gościnnego, czyli do pokoju Madzi, mojego studia. Tak nazywamy ten pokój. Ona jest w ogóle tutaj w trzech częściach, jak możecie zobaczyć. No i słuchajcie, jesteśmy w łazience na górze i zaszły tutaj zmiany, ponieważ został zamontowany grzejnik. Taki grzejnik, który jest tutaj no koniecznością niestety. Ja śmiałam się, że troszkę zepsuł efekt tego kącika, ale no tego nie unikniemy. Tutaj będziemy wieszać ręczniki. Już są zamontowane, e, można powiedzieć, bo jeszcze nie ma deski, ale jest toaleta i bidet. Jeszcze bez, jeszcze bez baterii tutaj, ale już, już jest inaczej. Więc słuchajcie, tak prezentują się mini zmiany. Powolutku, słuchajcie, do celu. W sumie nie powolutku, bo teraz już przyspieszyliśmy. I nawet w przyszłym tygodniu przychodzi pan od schodów, więc schody też już niedługo będą, zaraz po tym będą meble, czyli mówię tutaj o kuchni, o, o szafkach w łazienkach. No i co? I wtedy już przenosimy się tutaj. Przenosimy wszystkie nasze rzeczy, przede wszystkim meble i tak dalej najpierw, później wiadomo resztę ubrań i w ogóle wszystkiego. Ja sobie tego nie wyobrażam. Bardzo się cieszę oczywiście, ale to będzie moja pierwsza przeprowadzka w życiu. Trochę tych rzeczy mi się nazbierało. Widzicie to? Pada śnieg. A już było tak ciepło. Kaluch gra w... Co grasz w ok- na Oculusie?
Dance Central. Dance Central, baby. Na razie się gra wczytuje.
Na razie go nie nagrywam, bo
Ale ja przed chwileczką...
Ale mam do...
Cześć, to ja Madzia!
Hi Madi!
dobry mood mam. Będę tańczył.
Nie zwracajcie uwagi na mój nos, bo mam jakieś uczulenie, ale słuchajcie, ja przed chwileczką grałam w The Walking Dead.
Tak.
Tak się zmachałam, bo wypadł mi nóż i nie mogłam zabić zombie. I wiecie, własnymi rękami go biłam. I wiecie, nie tylko tak delikatnie, tylko po prostu całą siłą, nie? Ale zarąbista sprawa. Pierwszy raz miałam na oczach Oculusa i let's go! Będę grać. Kaliński, a ty co powiesz o tym?
Fajne, fajne, ale żygać mi się chce po dwudziestu minutach korzystania z Oculusa. O! Look down. Move.
Co tam widzisz?
Siema! Co ty, gościu, ode mnie chcesz? Wika, przesuń się trochę w prawo, bo uderzysz. O. Dobra.
Może ona stanąć przede mną, bo ja nie lubię tak, jak muszę na nią z boku patrzeć. Ona stoi tutaj.
Nie stoi nikt.
Jak jakby baba mi włożyła ręce przed, <laughs> przed oczy. Spadaj.
A widzisz tam po prawej tego gościa?
O kurde, ale się patrzy. On teraz robi tak.
Tak, tak, do mnie też tak robił. Ale wygląda, jakby się patrzył w klubie na ciebie, nie?
Ej no, bo mi się to nie podoba. Straszne, że ona stoi tu.
No to...
A tu już nie ma obszaru gry.
Czekaj. Proszę Państwa, zacząłem oglądać swój film. A moja narzeczona siedzi w V R czacie od godziny. Totalnie nie słyszy, co ja do niej mówię nawet.
Słyszę cię.
<laughs> Co tam w tym V R chat?
Ale właśnie gościu tutaj mówi, żeby nie wchodzić w relację z inną osobą. A ja się zdziwiłam, miałam coś powiedzieć, ale nie chcę kaleczyć po angielsku.
<laughs> Odkrywamy V R, proszę Państwa. A ja y, oglądam film, który pan montażysta zmontował. Nie miałem okazji wcześniej go obejrzeć. Pozdrawiam.
Kochani, specjalnie się zatrzymałam, żeby wam pokazać pierwszego kwietnia. Spójrzcie, co się dzieje. Coś niesamowitego, no. U Kaliego w miejscowości, o, jestem tutaj, hi! U Kaliego w miejscowości było jeszcze więcej e, śniegu. Ja właśnie wracam od niego i zrobimy sobie w domu haul zakupowy, jeśli chodzi o te rzeczy, które kupiłam do domu, ale no musiałam się zatrzymać i musiałam wam pokazać. Serio, prima aprilis dzisiaj i naprawdę kwiecień robi sobie z nas żarty. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Siadam sobie wygodnie po turecku i pokazuję wam znów, co kupiłam. Tak, wiem, te vlogi to tylko haul zakupowe, ale to dlatego, że ostatnio właśnie dużo rzeczy kupuję i dużo rzeczy kupuję w trakcie właśnie nagrywania vlogów, więc chcę wam je od razu pokazać. Wcześniej, gdy nie było tej serii, gdy jeszcze jej nie zaczęłam, to jeszcze więcej kupowałam, dlatego że po prostu, wiecie, zbieramy wszystko, żeby jak się wprowadzimy, to po prostu już mieć i się urządzać. A wtedy wam tego nie pokazywałam, no bo po prostu vlogów nie było i wszystko, słuchajcie, leży na strychu i tam są takie perełki. Na strychu w pudłach już gotowych do przeprowadzki, więc szkoda, szkoda, że wtedy nie nagrywałam, ale zobaczycie to wszystko na pewno w trakcie właśnie naszego urządzania, bo z tego też będą vlogi. Kilka, ała, kilka rzeczy kupiłam w Action i w Deals, byłyśmy z Madzią i z jej mamą. Ona też dzisiaj dodaje vloga, więc możecie zobaczyć, co kupiła, haul. Nie, nie vloga, tylko haul, bo kupiła fajne perełki. Ja też kupiłam kilka rzeczy. Najpierw może Deals. Postawiłam na takie bambusowe organizery. E, zaraz Wam pokażę jeszcze. Ała, ja jestem <laughs> dzisiaj jakaś normalnie roztrzepana. Bambusowy organizer, ten jest niby na make-up, ale ja będę chciała go w łazience, w szufladzie umieścić. Niestety nie pamiętam ceny.
Wybaczcie mi. Dalej słuchajcie, z Action takie trzy organizery, pojemniczki, one są bambusowe tak samo jak poprzedni i stwierdziłam, że fajnie będzie to wyglądać, jak będą po prostu w półce poukładane i tam będą jakieś różne kosmetyki i po prostu podoba mi się taki bambusowy vibe, dlatego że jak wiecie, w łazience też będziemy mieć drewniane dodatki, więc myślę, że będzie przyjemnie. Będzie na pewno lepsze niż plastik. Dalej kupiłam taką podstawkę pod garnek, mało interesujące. Pepco. Kupiłam taki pojemniczek na lód, bardzo fajne, takie duże kostki lodu z tego będą, też wiem, nuda. Już coś ciekawszego, ale to dorwałam w Carrefourze. Kolejne szklanki, wiem, kolejne kubki w zasadzie. Ale słuchajcie, mega mi się spodobały, dlatego że właśnie mam na strychu już do przeprowadzki schowany taki super, super set z Home and You i tam jest właśnie czajnik, cukierniczka i taki dzbanek malutki do mleka i właśnie on jest identycznie, identycznie zdobiony tym właśnie takim paskowanym wzorem i on ma tutaj też bambusową podstawkę, więc wydaje mi się, że to jest idealny vibe po prostu na kawkę, kaweczka z rana, jak śmietana. Więc takich mam sześć, ale mam je na górze. Tutaj Wam tylko przyniosłam, żeby pokazać Wam jeden. Dalej słuchajcie, znów wracamy do Action. Nie wiem w ogóle po co to kupiłam, ale strasznie mi się spodobało. Jest, słuchajcie, mydło lawendowe. Ono, może w kamerze nie wygląda, ale ono, słuchajcie, wygląda trochę jakby to była kostka właśnie mydła, ten pojemnik. Strasznie mi się spodobało. Kupiłam jakieś pojemniczki na podróż, bo pod koniec kwietnia wylatujemy w podróż. W super podróż. Już nie mogę doczekać, ale więcej Wam nie zdradzę. Wracając do Home and You. Kupiłam kiedyś, jeszcze Wam nie zdążyłam jej pokazać wtedy, bo miałam ją w samochodzie w bagażniku, ale na poprzednim haulu właśnie powinnam ją pokazać. Jest to, słuchajcie, doniczka, taka osłonka na doniczkę właśnie z Home and You. Ona była w sumie droga, bo kosztowała sto dwadzieścia złotych, ale miałam wtedy ten bon, co Wam mówiłam, więc zapłaciłam za nią połowę. I już nie mogę się doczekać, aż moja monstera będzie w niej w salonie. Dalej mam, słuchajcie, taką tackę. To jest taka tacka z marmuru, sto procent marmuru. Ona kosztowała w Action, wracając znów do Action, bardzo przeplatam to. Ale kosztowała na dwadzieścia złotych i wygląda w ten sposób, jest bardzo ciężka. Tak wygląda. Ja ją widzę, słuchajcie, jako taka podstawka na świeczkę, albo na świeczki, albo na cukierniczkę, jeszcze nie wiem, ale już to widzę. Dalej moi najdrożsi znów Action i dwa takie. Może nie widać, bo się zlewają troszkę ze mną, ale mam tutaj, słuchajcie, dwa pudełka. Takie dosyć duże pudełka i one są właśnie tak ala y, drewniane, też bambusowe.
I są pomalowane na czarno, wyścielane czarnym materiałem w środku. Nic ciekawego, ale myślę, że bardzo użyteczne. I jeszcze mam dwie ostatnie rzeczy. I to jest mega cute, naprawdę. Kupiłam to w Biedronce i słuchajcie, to jest pojemnik z akcesoriami cukierniczymi, czyli foremki, różne e, tego typu rzeczy, ale to, co jest w tym najpiękniejsze, to to, po pierwsze jest różowy, a po drugie, że przykrywka to, słuchajcie, herbatnik. No zobaczcie, jakie to jest cute. To kupiłam w Biedronce za dwadzieścia pięć złotych i po otwarciu, słuchajcie, są tutaj właśnie różne foremki. Jest taki dozownik do masy, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale wiecie co to jest. Tutaj wrzucamy sobie masę albo bitą śmietanę i robimy wzorki. Do tego jest mnóstwo końcówek, mnóstwo różnych właśnie foremek, pędzelek, także super sprawa. No, jeszcze była w odcieniu szarym, jakby ktoś chciał wiedzieć i myślę, że na pewno w Biedronce nadal to znajdziecie. No i last but not least, czyli waga, którą kupiła mi mama, ale stwierdziłam, że Wam pokażę, bo jest super. Waga z Xiaomi. Nie wiem ile kosztowała, bo był to prezent od mamy. Po prostu wiedziała, że nam się przyda, ale jest ona piękna i będzie idealnie nam pasować. Nie ma ona teraz baterii, więc nie zobaczycie jak się świeci, ale chcę Wam po prostu pokazać to, że ona jest takim totalnym minimalizmem i myślę, że nawet nie będzie jej widać, jak będzie w łazience. To znaczy, fajnie jakby było ją widać, ale wiecie, chodzi mi o to, że ona się tak wtopi, że nie będzie rzucała się w oczy. O, mam nadzieję, że widzicie tutaj takie literki, tak się będą pojawiać na wyświetlaczu. Ja, słuchajcie, Wam chciałam powiedzieć jeszcze o jednej sprawie. Widzicie po tytule, możecie zobaczyć po tytule, o co chodzi. Pewnie przewijaliście do tego czasu, ale chciałam Wam powiedzieć, że urodził nam się piesek. Piesek, którego będziemy właśnie mieli u siebie. Myślę, że pod koniec maja, razem z przeprowadzką, będzie u nas piesek, także chciałam Was poinformować, jeszcze nie zdradzam, nie pokazuję Wam zdjęć, chociaż mam, słuchajcie, na telefonie tych zdjęć milion już, bo jest tak prześliczny i tak słodki. Wiadomo, jak to szczeniaki są e, maluszkami. Ma on już e, kilka dni. Chciałam Was oficjalnie poinformować, żebyście cieszyli się razem z nami. Na pewno w następnych odcinkach pokażemy Wam już zdjęcia albo zdradzimy, co to będzie za pies. Oprócz tego chciałam Was poinformować, że na mojej stronie VictoriaBarbae nadal są dostępne case'y. Ja mam tutaj Choco Bay, czyli mój ulubiony case z uchwytem. Ja na niego mówię chwytak. A mówię o tym dlatego, że już niedługo pojawią się nowe case'y, nowe, piękne wzory. Mogę Wam powiedzieć, że będą to piękne, mega trend kolory. Już się nie mogę doczekać, więc na pewno musicie śledzić mojego Instagrama, tutaj Wam podaję, żebyście nie przegapili premiery, bo nie jestem do końca pewna, czy zostawię te case'y na sklepie, więc jeśli chcecie jeszcze teraz dorwać, to myślę, że warto. Wpadajcie oczywiście do opisu w link. Widzimy się już w następnym odcinku i do zobaczenia. Bye!